Cześć kochani, zapraszam Was na ulubieńców lipca. I na wstępie powiem Wam, że miniony lipiec był moim ulubionym miesiącem w całym roku i ogólnie w całym chyba roku 2014, więc ogromnie, ogromnie żałuję, że już się skończył, ale przynajmniej mam Wam kilka bardzo fajnych kosmetyków do pokazania. To będą kosmetyki takie, które typowo właśnie sprawdzały mi się podczas gorących temperatur, właśnie typowo letnie kosmetyki, więc jeżeli jesteście ciekawe, co mam dzisiaj Wam do pokazania, to serdecznie Was zapraszam do oglądania. Na wstępie powiem Wam o kosmetyku, którego 100 lat temu robiłam recenzję. To był jeden z pierwszych filmów na moim kanale. W razie czego link do tego filmu dam Wam na dole, bo tam mówię troszeczkę więcej niż dzisiaj powiem, ale generalnie jest to kosmetyk, który ja powinnam Wam pokazać już naprawdę bardzo dawno temu w ulubieńcach, bo jest to ulubieniec każdego lata od jakichś chyba 3 lat, odkąd go używam. Olejek do opalania z firmy Mariza. Posiadam dwa opakowania zużyte już do cna, opakowanie stare oraz nowe, które ma na szczęście pompkę. Jest to olejek, który ja wypatrzyłam na wizażu, ponieważ rok w rok ma zawsze świetne, po prostu rewelacyjne opinie. I ja oczywiście z tymi opiniami się zgadzam. Jest to olejek przyspieszający opalanie. Przybliżę Wam może jeszcze te opakowania. To jest stare opakowanie, które raczej już nie występuje, miało 210 ml, no i było takie zwykłe, bez pompki. Natomiast to opakowanie, które zmienili chyba w zeszłym roku, ma 150 ml za tą samą cenę, więc trochę tutaj tracimy, ale ma pompkę, więc jest znacznie wygodniejsze. No i co ten olejek robi? Przede wszystkim oczywiście przyspiesza opalanie i to przyspiesza naprawdę dużo lepiej niż wszystkie takie typowo drogeryjne, po prostu rossmannowskie przyspieszacze, jakieś, nie wiem, Dax Cosmetics i inne takie firmy, wiecie, ogólnodostępne, łatwo dostępne. Jakoś te przyspieszacze nie miały dla mnie takiej mocy, jak ma ten olejek, ale jego siła polega na tym, że on ma w sobie mnóstwo, mnóstwo po prostu takich dobrych ekstraktów. To nie jest sam, nie wiem, sama parafina, chociaż oczywiście ona tutaj występuje, niestety, ale mi ona nie przeszkadza, jakby nie zapycha skóry i tak dalej. Natomiast mamy tutaj naprawdę bardzo, bardzo mnóstwo olejków z olejkiem kokosowym na czele. Mam ekstrakt z marchewki, z kokosa, właśnie z kakao. No to są kilka tych olejków, które są najwyżej w składzie. Ale jest ich tutaj naprawdę dużo i po prostu one mają przełożenie na działanie tego kosmetyku. Skóra nie jest również po nim wysuszona, więc działa na skórę odżywczo, no i przyspiesza opalanie. Ale No, nie polecam stosowania go tak zupełnie bez żadnych filtrów, bo no niestety, ale o poparzenie jest bardzo łatwo, więc ja te olejki praktycznie zawsze stosuję łącznie z filtrem. Najpierw smaruję się z filtrem odpowiednim do danego, nie wiem, słońca i mojej karnacji, a następnie później właśnie olejkiem i to połączenie daje mi zdrową opaleniznę, znaczy na tyle zdrową, ile to jest możliwe, to znaczy bez poparzeń, nie czerwoną, ale praktycznie zawsze moja opalenizna jest złota. Na twarzy może nie jestem jakoś specjalnie opalona, ale tutaj na ciele, już zresztą szczególnie w kontraście mojej bluzki białej, możecie zobaczyć chyba, że opalona jestem i mam nadzieję, że będę jeszcze, jeszcze bardziej, że to lato się tak szybko nie skończy. I ważne, jeżeli chodzi o koszt takiego olejku, to naprawdę nie jest on duży, bo kosztuje jakieś 16 zł chyba łącznie z przesyłką. No generalnie poniżej 20 zł, ale niestety praktycznie można go kupić głównie przez internet, głównie na Allegro. Ja oba te olejki kupowałam. Praktycznie nigdzie jeszcze nie spotkałam się, żeby ten olejek był stacjonarnie dostępny, aczkolwiek widzę, że firma Mariza, że jest jej coraz więcej, więc być może, że gdzieś się jeszcze może stacjonarnie pojawi, ale nawet przez internet warto go zamówić. Poczytajcie sobie opinie na wizażu. Serdecznie, serdecznie polecam, jeżeli chcecie mieć ładną brązową czy złotą opaleniznę. Jak już jestem przy kosmetykach takich bardziej pielęgnacyjnych, to pokażę Wam jeszcze mój duet do stóp z Rossmanna, który mi się świetnie sprawdza właśnie szczególnie na lato, kiedy stopy są odsłonięte non-stop, praktycznie noszę tylko i wyłącznie sandały albo jakieś odkryte buty, więc stopy muszą być zadbane. I używam duetu, który kosztował mnie dosłownie grosze, a sprawdza się naprawdę świetnie. Jest to firma Fuss Wohl, mam nadzieję, że dobrze czytam, z Rossmanna właśnie. I jest to krem do stóp oraz dezodorant akurat w wersji małej, ponieważ ja ten dezodorant kupiłam z myślą o wyjazdach, miałam go ze sobą w Hiszpanii, ale używam teraz tutaj też stacjonarnie i na pewno kupię też dużą butelkę. Przybliżam Wam jeszcze te kosmetyki. Krem do stóp zawiera w sobie 10% mocznika. No a dezodorant tutaj akurat ta wersja ma 50 ml, ale możemy kupić wersję również chyba 150 ml. Jeżeli chodzi o ceny, są naprawdę bardzo śmieszne, bo ten krem kosztował chyba 4 zł, a ten dezodorant w wersji mini chyba 3 zł, a jego duża wersja kosztuje też jakieś, nie wiem, maksymalnie 5 zł, więc to są naprawdę groszowe sprawy. A duet sprawdza się świetnie. Krem bardzo dobrze nawilża, wygładza stopy, więc naprawdę czuć jego działanie, czuć, że ten mocznik po prostu bardzo fajnie działa i stopy są bardziej miękkie, bardziej zadbane, bardziej gładkie. On jest przeznaczony w ogóle do pielęgnacji stóp o bardzo suchej skórze. Wiadomo, że nie zastąpi nam mocnego złuszczania, tak, naskórka, ale jeżeli potrzebujecie jakiś dobry, tani krem do stóp, to naprawdę Polecam. No a jeżeli chodzi o dezodorant, to też działa, zapobiega właśnie poceniu się stóp przynajmniej przez jakiś czas. No ja widzę różnicę. I co mi się podoba, że on oczywiście zawiera w sobie talk, tak jak wszystkie tego typu dezodoranty, ale ten talk jakby tak nie sprawia, że nie wiem, że stopa się ślizga w bucie, czy nie czujemy tego talku na stopach. On jest po prostu bardzo, bardzo neutralny, no i ma dobre działanie, więc serdecznie polecam tak tanie i łatwo dostępne kosmetyki. No i teraz przejdę już do kolorówki, której mam troszeczkę więcej. Mam w sumie 4 rzeczy. I zacznę może od mojego ulubionego letniego duetu do twarzy, do makijażu twarzy, który no już naprawdę używam od dłuższego czasu i bardzo, bardzo dobrze mi się sprawdza. Pierwsza rzecz to jest krem CC z firmy Eveline i długo, długo się zastanawiałam nad pokazaniem go Wam, ponieważ poczytałam na wizażu takie niezbyt pozytywne opinie. Znaczy, niektóre były pozytywne, a niektóre bardzo negatywne, ale mi ten krem, naprawdę słowo Wam daję, sprawdza się po prostu rewelacyjnie. I jest to bardzo taki dziwny kosmetyk. On ma zielone opakowanie i ten krem jest zielony. Ale jest zielony, po czym zmienia się na skórze bardzo szybko w kolor beżowy. Już Wam pokazuję na dłoni, to trzeba generalnie zobaczyć. O, jak widzicie, tutaj sobie wycisnęłam małą kropkę, która jest w tym momencie zielona i ten zielony kolor bardzo ładnie neutralizuje wszelkie zaczerwienienia. Jak widzicie, że też ta mała kropka jest naprawdę nieźle, nieźle wydajna, bo tutaj go rozsmarowuję dosyć sporej ilości. I trzeba chwilkę poczekać, aż ten krem cały tutaj po rozsmarowaniu on się staje praktycznie zaraz biały, a następnie beżowy, więc jest to generalnie krem CC z rodzaju kameleonów. I to jest świetne, ponieważ on bardzo fajnie koryguje kolory twarzy, czyli właśnie maskuje, neutralizuje wszelkie zaczerwienienia, natomiast daje bardzo, bardzo naturalny wygląd, praktycznie nie widać go na twarzy, przynajmniej ja go nie widzę. Wiem, że niektóre osoby, które wyrażały się niezbyt pochlebnie o tym kosmetyku, pisały, że on wygląda później pomarańczowo na twarzy. Ja naprawdę nigdy czegoś takiego nie zaobserwowałam. On jest po prostu na mojej skórze beżowej, bardzo fajnie się z nią stapia, więc być może tu była kwestia źle dobranego koloru, ale dla takich średnich kolorów, tak jak, nie wiem, moja twarz powiedzmy, to on się naprawdę super, super sprawdza i super się wtapia w skórę. I tutaj już jak możecie zobaczyć, że wysechł całkowicie i zmienił się już właśnie w kolor beżowy, więc bardzo fajny kameleon. Zaraz jeszcze zobaczycie na chusteczce, że on ma taki kolor, o, teraz już ma Ma beżowy kolor właśnie. Ale moim zdaniem pomarańcz to nie jest, przynajmniej nie na mojej skórze. Więc naprawdę bardzo go lubię, gdy potrzebuję taki totalny make-up no make-up, kiedy chcę po prostu lekko skorygować kolor twarzy, nie robić jakiegoś super makijażu. Mogę go nałożyć nawet przy bardzo, bardzo małym lusterku, dosłownie pod namiotem go używałam i w takich warunkach dosyć polowych, nawet chyba w samochodzie robiłam makijaż i po prostu mówię, nie trzeba się za bardzo zastanawiać nad świetnym, jakimś idealnym rozsmarowywaniem go, bo tego tak nie widać. Natomiast później, gdy już użyję tego kremu CC, jeżeli chodzi o jego cenę, to jest około chyba 16-18 zł maksymalnie, w Rossmannie jest dostępny. To używam mocniej kryjącego pudru, ponieważ moja twarz jest mocno przetłuszczająca się, więc a ten krem nie wysycha na mat, jest po prostu takie ma wykończenie zwyczajne po prostu. Ani się jakoś bardzo nie błyszczy, ani też super nie matuje. Natomiast gdy chcę tą twarz właśnie zmatowić i jeszcze bardziej przykryć te niedoskonałości, ale żeby nadal to wyglądało naturalnie, to używam mocno kryjącego pudru, tudzież podkładu w pudrze tak naprawdę z firmy The Body Shop. To jest dokładnie All in One Face Base i ja mam kolor 04. Jego opakowanie moim zdaniem jest bardzo ładne, bardzo solidne, więc bardzo mi się podoba. I jeżeli chodzi o jego kolor, w tym momencie jest dla mnie idealny właśnie tak na lato. To jest taki kolor po prostu beżowy. Dosyć, dosyć ciemny, ale ja mam kolor numer 04, więc spokojnie są jeszcze trzy jaśniejsze od tego odcienia kolory. Więc ten jest super na lato, natomiast jeżeli troszeczkę bardziej jeszcze zbladnę, to w zimie myślę, że skuszę się spokojnie na jakiś jaśniejszy odcień, bo ten kosmetyk naprawdę bardzo, bardzo mi się sprawdza. I to jest po prostu puder, który naprawdę bardzo fajnie kryje, natomiast nie jest to krycie na poziomie podkładu i też nie wygląda jak podkład, tylko wygląda no bardzo naturalnie. Po prostu ten duet jest dla mnie... Ups, coś mi spadło. Ten duet jest dla mnie po prostu rewelacyjny. Daje wykończenie bardzo właśnie naturalny, typowy taki make-up, no make-up, a jednocześnie ten puder też na długi, długi czas matuje, więc jestem z niego bardzo zadowolona. Trwałość też ma niezłą. I tutaj mamy do niego dołączoną taką gąbeczkę, bo właśnie to jest tak naprawdę według producenta podkład w pudrze, więc bardzo fajnie się nakłada nawet tą gąbeczką, która jest dołączona, czyli nie puszek, tylko gąbeczka i naprawdę po prostu świetna rzecz, więc jeżeli szukacie dobrze, dobrze kryjącego, dobrze matującego pudru właśnie albo podkładu w pudrze, polecam serdecznie All In Face Base The Body Shop. Myślę, że fajna alternatywa dla pudru z Maka, który jednak kosztuje sporo więcej, ponieważ cena tego pudru to jest około chyba 65, max 70 zł.
Nie jest to może mało, ale moim zdaniem jest warty tej ceny. Ja chętnie się skuszę właśnie na jakiś jeszcze jaśniejszy kolor ewentualnie. I na sam koniec będą produkty do ust. Dwa kolory z jednego rodzaju, który już najprawdopodobniej w moich ulubieńcach kiedyś się pojawił. Nie wiem, czy to było w zeszłym roku, być może, że w zeszłorocznych jakichś letnich ulubieńcach też się ten produkt pojawił, ale postanowiłam go Wam przypomnieć, ponieważ również często go używałam właśnie szczególnie na wyjazdach w lipcu, nawet właśnie pod namiotami. To są tinty z Eveline, dokładniej Super Lasting 16 Hours Liquid Tint Glow, tak się dokładnie nazywa. Ja posiadam kolory 116 i 117 i one tutaj może różnią się dosyć drastycznie, bo ten jest taki bardziej czerwony, a ten jest różowy, ale zaraz zobaczycie, że na ręku i na ustach wcale one nie mają takiej wielkiej różnicy między sobą, ponieważ one może na początku, jak się je nałoży na usta, to one mają taki swój pierwszy kolor, ale później jak już się wżerają w usta, to ten kolor jest w obu przypadkach dosyć podobny. Już Wam robię tutaj takie dosyć solidne swatche. Ten 116 jest taki bardziej różowo-koralowy róż, natomiast ten 117 jest to po prostu taka malinowa czerwień albo malinowy róż, coś pośredniego. Więc zaraz zobaczycie, że różnica między nimi nawet na ręku nie jest tak drastyczna, mniej więcej. Oba kolory mi się bardzo podobają, używam ich chętnie w zależności po prostu, jaką mam bardziej ochotę, czy mam ochotę na ciemniejsze usta, czy na troszeczkę jaśniejsze. Ten jest troszeczkę może lepszy na co dzień, ten jest właśnie taki bardziej intensywny. I tak, te kolory najpierw one się błyszczą, tak jak widzicie tutaj na ręku, one się błyszczą tak mniej więcej godzinę czasu po nałożeniu, a później właśnie wżerają się w usta i trzymają się na nich naprawdę bardzo, bardzo długo. Ładnych, ładnych kilka godzin. Ja przez ten czas w ogóle nie myślę o tym produkcie, że muszę go poprawiać i tak dalej, sprawdzać, czy on mi się gdzieś nie rozmazał, nie. On się zjada z ust bardzo równomiernie, wygląda bardzo naturalnie i nawet spokojnie do takiego właśnie letniego makijażu, gdzie mamy umalowane na przykład tylko oczy plus troszeczkę mocniejsze usta. Bardzo serdecznie polecam właśnie, szczególnie na wyjazdach mi się sprawdził ten kosmetyk rewelacyjnie. Jest normalnie dostępny w Rossmannie w szafach Eveline i kosztuje około, no nie wiem, 13 zł, 12 może, więc bardzo, bardzo tanio. Tak więc to byli moi wszyscy ulubieńcy. Tak myślałam, że będzie trochę dłuższy ten film, ale w sumie fajnie, że nie zajęło mi to jakoś bardzo długo. Mam nadzieję, że coś ciekawego sobie tutaj wypatrzyłyście spośród tych kosmetyków. I dajcie znać, jeżeli używałyście i jak się Wam sprawdzają. Tak więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jesteście moimi nowymi widzami i do następnego razu. Pa, pa!